Witam na moim kanale Pomysłowa Kuchnia. Jeżeli Wam się film spodoba, proszę o subskrypcję mojego kanału. Dzisiaj chciałam pokazać schab na trzy sposoby. Pierwszym sposobem przyrządzenia schabu jest z szynką długo dojrzewającą bądź boczkiem długo dojrzewającym. Wtedy ma bardzo pyszny, aromatyczny smak. Kotlet nacinamy, wsadzamy szynkę. Następnym sposobem przyrządzenia kotleta na oprószony solą i pieprzem rozbity schab dajemy pieczarki podsmażone na maśle z dodatkiem cebulki i spinamy wykałaczkami. Kolejnym sposobem przyrządzenia schabu będzie to schab z ananasem i żółtym serem. Oczywiście schab musimy opruszyć na początek solą i pieprzem. To jak zawsze się to robi. Następnie wszystkie kotlety musimy podsmażyć. Przed podsmażeniem każdy kotlet panierujemy w mące, w jajku rozszczepanym z solą i pieprzem oraz w bułce tartej. To jest akurat kotlet z dodatkiem szynki parmeńskiej. Drugim kotletem, którym panieruję, jest to kotlet z pieczarkami. Również obtaczamy go w mące, w jajku, a następnie w bułce tartej. Trzecim kotletem, którym będę panierować, jest to zwykły kotlet na razie. Obsmażony będzie na patelni. Po usmażeniu na nasze kotlety położymy plasterek ananasa, a na ananasa położymy plasterek żółtego sera. Schab z pieczarkami i z ananasem musimy zapiec około 15 minut w piekarniku. To są gotowe propozycje podania schabu.